Główne zadanie, jakie zostało postawione przed żołnierzami 4. Gdyńskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej, to wykrycie na czas, rozpoznanie, śledzenie i ewentualne niszczenie na podejściach Trójmiasta środków napadu powietrznego potencjalnego przeciwnika. Do wykonania tego zadania służą rozmieszczone w pobliżu bronionego obiektu dywizjony rakietowe. Mają one do dyspozycji przeciwlotnicze zestawy rakietowe średniego i małego zasięgu oraz środki przeciwlotnicze do osłony bezpośredniej. Dowództwo 4. Gdyńskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej stacjonuje w Gdyni na Grabówku, w dzielnicy, której tradycje obrony przeciwlotniczej naszego wybrzeża sięgają okresu międzywojennego. Tu bowiem zainstalowano jedną z czterech baterii pierwszego Morskiego Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej, którą dowodził kapitan Władysław Kaczyński. Tu również, w budynku, gdzie mieści się dowództwo i sztab brygady, stacjonował we wrześniu 1939 roku dowódca lądowej obrony wybrzeża pułkownik Stanisław Dąbek. Po zakończeniu II wojny światowej problem obrony przeciwlotniczej Trójmiasta i jego morskich okolic odżył w 1951 roku, kiedy to 17 maja powołano do życia 60. Samodzielny Pułk Artylerii Przeciwlotniczej pod dowództwem kapitana Wiesława Pitery. Pułk ten od początku związany z Grabówkiem stał się zaczątkiem 4. Gdyńskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej. Kronika jednostki. Starannie przechowywana i systematycznie prowadzona, m.in. przez blisko 25 lat, przez starszego chorążego Jana Fedorenko. To jedyny dokument lat przeszłych jednostki. Na podstawie zawartych w niej informacji, jakże nieraz charakterystycznych dla minionych lat, jesteśmy dziś w stanie odtworzyć poszczególne etapy z historii brygady, ukazać i przybliżyć najbardziej zasłużonych dla niej ludzi. Pierwsza grupa z 34 żołnierzami przybyła do pułku 4 sierpnia 1951 roku. 12 października tegoż roku dostarczony został sprzęt artyleryjski.
Były to 85 mm armaty wzór 39 w ilości 9 sztuk. Przydzielone wraz z nimi ciągniki bojowe przyszły, jak zaznaczają autorzy kroniki, w złym stanie technicznym. W ich remontowaniu, dodają dalej, najwięcej pracy i zaangażowania włożył starszy mechanik kapral Jerzy Michalski, późniejszy szef służby samochodowej. Od stycznia 1952 roku, przez okres 9 lat, pułk zostaje podporządkowany dowództwu marynarki wojennej. Prowadzone wówczas zadania bojowe wykonywał na rzecz floty i jednostek nadbrzeżnych. Mówi dowódca pułku oraz brygady w latach 1968-1979, pułkownik w stanie spoczynku, Feliks Jachnicki.
Pułk składał się z dwóch dywizjonów liniowych i pułkowej szkoły podoficerskiej, która na okres W przekształcała się w trzeci dywizjon liniowy. Każdy z dywizjonów składał się z trzech baterii. Bateria składała się z plutonu zwiadu, plutonu przyrządu i plutonu ogniowego.
Z przedstawionej struktury organizacyjnej baterii wynika, że wykonywanie strzelań bojowych z armat nie było łatwym zadaniem. Wymagało bowiem zgrania wielu współpracujących z sobą osób. Ich bojowe docieranie odbywało się w okresie zimowym i letnim na oksywskim poligonie i w Mrzeżynie. Wykonywano tam strzelania do celów naziemnych, nawodnych oraz powietrznych. Pod koniec lat 50. w sukurs strzelającym przyszły stacje radiolokacyjne SON-4. Umożliwiały one szybsze wykrycie celu oraz wykonywanie strzelań w każdych warunkach atmosferycznych, zarówno w dzień, jak i w nocy.
Trzeba powiedzieć, że strzelanie z artylerii przeciwlotniczej było mało skuteczne, ponieważ teoretycznie na zestrzelenie jednego samolotu trzeba było wystrzelać 800 pocisków. Jest to ogromna ilość.
W dowód uznania za wzorową służbę społeczeństwo Gdyni ufundowało pułkowi sztandar. Ceremonia jego wręczenia nastąpiła 5 maja 1958 roku, a poczet sztandarowy stanowili ogniomistrzowie Czesław Ficner, Stanisław Antosiewicz i Jan Dudek. Sztandar dowódcy pułku majorowi Feliksowi Jachnickiemu wręczał ówczesny dowódca marynarki wojennej, wiceadmirał Zdzisław Studziński.
W 1963 roku następuje rozbrat pułku z marynarką wojenną. Stało się to za sprawą powstałego nowego rodzaju sił zbrojnych, Wojsk Obrony Powietrznej Kraju. Zgodnie z zarządzeniem dowódcy Wojsk Obrony Powietrznej Kraju z 16 stycznia 1963 roku, na bazie pułku utworzona zostaje 60. Brygada Artylerii OPK, która otrzymała przeciwlotnicze zestawy rakietowe Wołchow. Pierwszym dowódcą brygady zostaje pułkownik Czesław Drabent, a w skład dowództwa wchodzili oficerowie Kazimierz Ludwiczak, Waldemar Kasperowicz, Michał Leszner i Feliks Jachnicki. Od 3 sierpnia 1964 roku brygada weszła w system dyżurów bojowych wojsk OPK. Czas osiągnięcia gotowości do startu rakiet dyżurnych wynosił 6 minut.